Według biblijnego przekazu Bóg stworzył człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. Pierwsza praca nie była dla człowieka przykrym obowiązkiem, ale częścią życia w harmonii z Bogiem i jego stworzeniem. Dopiero po grzechu pierworodnym stała się złem koniecznym. Jednak kiedy spojrzymy na pracę przez pryzmat religii i duchowości, odkryjemy jej nowe oblicze.
Już Marcin Luter pisał o zawodzie jako o powołaniu. W języku niemieckim y, słowo zawód, Beruf, y, oznacza także powołanie. Y, I tak to gdzieś jest, że, że, że protestanci wypracowali takie podejście do kwestii wykonywanej pracy i zawodu, że jest to powołanie, do którego kieruje mnie, mnie Bóg. A skoro jest to powołanie, to powinienem go wykonywać rzetelnie, sumiennie, uczciwie, sprawiedliwie. Max Weber, łącząc narodziny kapitalizmu z protestantyzmem, w pewnym sensie miał rację, aczkolwiek powinniśmy mieć świadomość tego, że swoje badania, które przeprowadzał, czynił na anglikańskich purytanach, wobec czego nie jest to kontekst jak gdyby ściśle luterański. Aczkolwiek no, coś w tym jest, że obserwując kraje Europy Zachodniej, gdzie religia protestancka ma swoje szczególne i historyczne miejsce, te kraje są gdzieś lepiej i doskonalej rozwinięte niż, niż pozostałe, w których protestantyzm jest gdzieś na uboczu.
Praca ma również za zadanie uszlachetniać człowieka, rozwijać jego człowieczeństwo, a w związku z tym odgrywa w życiu niebagatelną rolę. Człowiek katolik, który pracuje, traktuje swoją pracę nie jako zło konieczne, nie jako coś, co musi wykonać. Wie, że jest to ważna misja w jego życiu. Katolicki etos pracy wymaga od pracownika rozsądku, by robił wszystko z namysłem. Ktoś taki powinien kierować się w swojej pracy zasadą sprawiedliwości. Innymi słowy, być sprawiedliwym to znaczy nie szkodzić innym, nie działać na zasadzie twój sukces moją klęską, a twoja klęska moim sukcesem. Po trzecie, również męstwo. Czasami trzeba walczyć też o swoje, ale z drugiej strony przychodzą momenty, w których człowiek musi sam znieść niejako różne upokorzenia, czasami niezrozumienia, czasami brak awansu i czasami brak niedocenienia. Czwarta rzecz wreszcie, umiar, umiarkowanie. Mianowicie katolik pracujący wie, że będzie unikał tego wszystkiego, co wpływa na jego intelekt, a również na całe jego zdrowie fizyczne.
Unikał tego wszystkiego, co będzie utrudniać mu pracę, co też czasami będzie wpływało negatywnie na wizerunek firmy, w której pracuje. Bezsprzecznie jednak człowiek nie jest dla pracy, to praca jest dla człowieka.
Praca została wpisana w życie człowieka jako element edukacyjny. Ona ma nam pokazać, że to, co było nam dane, odrzuciliśmy i teraz wielki wysiłek musimy włożyć, by wrócić do tego stanu, od którego odeszliśmy. Praca więc edukuje człowieka, ukazuje mu, jaki jest, jakie ma słabości, jakie ma talenty, co może zrobić dla innych. Dodatkowo praca daje mu możliwość poprzez dzieła miłosierdzia okazywać swoje wnętrze drugiemu człowiekowi, otwierać się na potrzebującego i poprzez wspieranie potrzebujących dzieci Bożych niejako zapracować na swoje zbawienie. Reguła prawosławnego życia monastycznego bardzo często mówiła, iż dzień dzieli się na trzy części. Pracę, modlitwę i odpoczynek. Jeżeli podzielimy naszą dobę na trzy części, będzie to osiem godzin. I mniej więcej tyle człowiekowi wystarczy. Zbyt dużo po prostu spowoduje, że czas na modlitwę zostanie mu odebrany, czas na wypoczynek przestanie istnieć i tak naprawdę człowiek uśmierci powolutku sam siebie. Zaś praca ma służyć życiu, nie śmierci. Dlatego też i czas pracy powinien być ograniczony do pewnych granic, a z drugiej strony wysiłek, który wkładamy. Praca ma nas rozwijać, nie być czynnikiem destrukcyjnym. Dlatego też ilość pracy i rodzaj pracy niejako każdy chrześcijanin powinien określić sam. Praca powinna nas motywować, powinna nas rozwijać. I taka jest motywacja pracy. Powinno być to płaszczyzna, gdzie realizujemy swoje talenty i gdzie jesteśmy w stanie okazać swoją osobowość. Kim i jacy jesteśmy.
W religii muzułmańskiej mężczyzna ma obowiązek pracować. I kobieta może pracować, ale nie musi pracować. I dlatego mężczyzna jako ojciec, albo dziadek, albo mąż, albo brat, albo syn, on ma obowiązek pracować i otrzymać właśnie tak kobiety. Kobieta jako babcia, mama, żona, siostra, córka. I dlatego w religii muzułmańskiej kobieta ma prawo do pracy, ale ona nie musi pracować. Mężczyzna powinien właśnie tak pracować i otrzymać kobietę. Powinien właśnie tak dzielić te dwadzieścia cztery godziny na cztery właśnie tak jak gdyby etapy. Jeden etap, że on pracuje, drugi etap to jest czas dla swojej religii, praktyki religijnej, czas dla swojej rodziny i czas też, żeby móc odpoczywać. Każda praca, która jest godna, To jest po prostu tak, czy w Koranie, czy w Sunnie. Każda praca, która jest godna człowiekowi, która nie polega na, na tym, po prostu tak, na oszukiwaniu lub wykorzystywaniu innego człowieka, to jest dozwolona.
Wiele opinii Talmudu jest takie, które nakazują wręcz człowiekowi pra- pracę. Jedna z opinii mówi wręcz w ten sposób, że człowiek, który nie pracuje, jest złodziejem, tak? Bo żyje na koszt innych. Bardzo ważne, jednym z najważniejszych przykazań w religii żydowskiej jest studiowanie pism. Z drugiej strony człowiek musi żyć, musi pracować. Jest taki przykład też wzięty z Tory e, o dwóch braciach, e, gdzie jeden z nich pracował, drugi z nich zajmował się nauką Tory. Obydwaj mieli z tego schód, czyli obydwaj z tego mieli zasługę. Jeden dlatego, że pracował i w ten sposób wspomagał swojego brata w nauce, drugi dlatego, że się uczył i w ten sposób wspomagał jakby duchowo swojego brata, który pracował. I poniekąd współcześnie w tradycji żydowskiej to tak działa. Tak? Są ludzie, którzy się uczą a, i w ten sposób zapewniają, powiedzmy, duchową zasługę dla tych, którzy ich sponsorują. Z drugiej strony też wiele, wiele, wiele osób stara się to podzielić, czyli na przykład pracować przez część dnia, a część dnia poświęcać na naukę.
Każda praca ma swoją godność i, i w każdej pracy człowiek powinien y, czuć się y, dobrze. Luter także jak gdyby podniósł i dowartościował y, przestrzeń ludzkiej aktywności, y, wyrażającej się między innymi poprzez wykonywany zawód. Dlatego powinienem wykonywać swoje powołanie, swoją pracę y, jak najlepiej, bo to jest coś, co czynię także w pewnym sensie dla Boga.
Zapamiętaj, najbardziej znanym etosem pracy jest ten powstały w łonie protestantyzmu. Jego podstawą jest pozytywny stosunek do życia i pracy, która nie jest karą, ale umożliwia działanie i służbę na rzecz społeczeństwa oraz realizację powołania.